Ej, ale w ogóle to ja muszę wam coś odpowiedzieć, nie? Miałem tak chory sen, widzowie. E, ogólnie mój sen polegał na tym, to był sen we śnie. E, polegało to na tym właśnie. Poszedłem se spać i nagle się budzę w moim tak jakby domu, tylko że to nie do końca był mój dom, bo jakieś dziwne inne ułożenie wszystko było, nie? I patrzę, jest tam moja rogóweczka, e, tam jak- moje stanowisko gamingowe, nie? I na środku jest karuzela ze Squid Game'a. Ja mówię, o co tu chodzi, nie? I ja patrzę, tam są jacyś moi przyjaciele, nie? Moi znajomi. Ja tam widzę Pasuta z jakąś dziewczyną. Ja mówię, o co tu chodzi, nie? <laughs> Mówię, no nieważne, nie? Wsiadłem na karuzelę. Patrzę, a na samym końcu karuzeli jest Natan z Gorzyk. O, nie wiem, czy kojarzycie, to jest wschodząca gwiazda, co dostała nagrodę na Antosiach właśnie, nie? No, Natan z Gorzyk i ja tam z nim tańczyłem ten taniec, co ten Thanos tam tańczył w tym Squid Game'ie właśnie, nie? Z tym drugim <laughs> chłopem, coś tam z nim gadałem. Coś się tam odwaliło, coś Pasut odwalił z tą dziewczyną i moją kanapę roz rozwalili ja, y, i coś tam ich opieprzyłem. W ogóle nie wiem, o co chodziło, ja już nie pamiętam dokładnie tego snu, co tam było, nie? Przeteleportowało nagle mnie na y, Discorda, że gadam se z Natanem tym i on powiedział, że chce ze mną y, kolaba zrobić, a taki yeah, wydarłem, wydarłem mordę przed nim, nie? I się śmiał ze mnie, wysłał mi zaproszenie. Ja tak patrzę, ja nie dostałem od niego zaproszenia, ale patrzę, że mam trzy zaproszenia od Gimpera, nie? Na Discordzie. Mówię, o co tu chodzi, nie? Jakieś trzy konta Gimpera to były, nie? Mówię, dobra, trzeba to wyjaśnić. I nagle się obudziłem i mówię, "Mm, nie no, to chyba nie był sen. Jadę do Piekar Śląskich, nie? Nawet nie wiem, gdzie mieszka Natan dokładnie, ale pojechałem do Piekar Śląskich, do jakiejś szkoły <laughs> i szukałem właśnie Natana w jakiejś randomowej szkole, a tam jakieś, nie wiem, dzieciaki, jakieś nielegalne deale robiły, coś takiego. Ja mówię, a mindfucka, o co tu chodzi, nie? Znalazłem Natana, z nim pogadałem, wyjaśniłem wszystko. Ktoś mnie wyśmiał i się nagle obudziłem. Ja mówię, nie, no to był sen, myślałem, że to było na serio, nie?